Cześć ocalali, z tej strony Valencianistas z Appgallery. I w zasadzie bez zbędnego przedłużania zacznijmy temat, który po pierwsze jest nowy, a po drugie spędza sen z powiek co niektórym graczom. Chodzi oczywiście o zestaw burzy, nowy sprzęt dla naszych heroesów, którzy jeśli są silni, mogą stać się dzięki niemu niepokonani, a jeżeli są słabi, to mogą sporo nadrobić. Do rzeczy. Wyróżniamy trzy kolory sprzętu oraz dwa typy sprzętu burzy. Trzy kolory, które dzielimy na niebieski, fioletowy oraz złoty. I tutaj od razu powiem Wam moje przemyślenia. Sprzęt niebieski nadaje się tylko i wyłącznie do utylizacji. Nawet jeżeli uważamy, że jest super świetny, to nawet gracze typu free to play będą mogli bez problemu pracować na sprzęcie co najmniej fioletowym. Ale niebieski sprzęt nie jest taki całkiem nieprzydatny. Za utylizację niebieskiego sprzętu otrzymamy nanomateriały, bardzo potrzebne do ulepszenia nowego sprzętu bohaterów. Jest to o tyle fajne, że nanomateriały nie dzielą się już na kolory. To znaczy, że za utylizację niebieskiego sprzętu burzy zyskamy nanomateriały, które mogą posłużyć do ulepszania sprzętu burzy koloru fioletowego oraz złotego. Jako ciekawostkę podam również informację, że niebieski sprzęt burzy tworzy się wyłącznie dla piechoty. Nie wiadomo jeszcze, czy to jest błąd w grze, czy tak po prostu ma zostać. Następnie mamy sprzęt fioletowy. Jest to podstawowy sprzęt, na którym powinni pracować gracze typu free to play, low spender, a nawet mid spenderzy, czyli gracze, którzy coś tam już na grę wydają, ale w dalszym ciągu nie jest to kwota, która czyni z tych graczy liderami rajdów. Fioletowy sprzęt dzieli się już na klasy, defensywną oraz ofensywną. Każda klasa ma swój odpowiednik w typie herosa, piechota, łowca, raider. Więc od fioletowego sprzętu w górę mamy sześć rodzajów do zrobienia. Dwa dla łowcy, obronę i atak, dwa dla raidera oraz dwa dla piechura. Każdy sprzęt burzy, bez względu na kolor i klasę, może być poddany aż dziesięciu ulepszeniom, plus jednemu wzniesieniu, czyli dodaniu dodatkowej umiejętności. Wzniesienie wymaga posiadania specjalnej fiolki. Można to porównać do ulepszenia umiejętności Heroesów Limitless, gdzie dziewięć poziomów możemy zrobić za pomocą fragmentów bohaterów, ale na dziesiąty poziom trzeba już zużyć specjalne strzykawki. Tutaj wygląda to i działa w ten sam sposób, tylko zamiast strzykawki mamy specjalną fiolkę. Dla tych, którzy są lub aspirują do bycia liderami rajdów, złoty sprzęt burzy jest oczekiwany albo nawet wręcz wymagany. To w złotym sprzęcie burzy kryją się najwyższe i najsilniejsze wzmocnienia. Największe mnożniki ataku, obrony, wzmocnienia obrażeń bohaterów, behemotów czy eskadry powietrznej.
Dotychczas w grze większą wagę należało przykładać do behemotów. Teraz zmienia się to i wracamy do korzeni, to znaczy obrażeń i redukcji obrażeń zadawanych przez heroesów. To właśnie za sprzęt burzy uzyskamy największe mnożniki obrażeń heroesów, które wpływają również na ich umiejętności oraz na żołnierzy idących w marszach. Samych kombinacji złotego sprzętu burzy na szczęście nie jest dużo. Jedyną dobrą radą dla każdego, niezależnie czy jesteś wypełniaczem rajdów czy liderem, zbuduj powoli. Może nawet lepiej będzie zacząć od fioletowego koloru. trzydzieści sześć sprzętów burzy. Wiem, to dużo. Rozdysponuj je na wszystkie sześć marszów. Przydaje się to zwłaszcza w wydarzeniach, kiedy używasz wszystkich marszów, jak Raid na Rezerwuar, czy Mini Mayhem albo Azur Heist. Dlaczego? Bo zawsze będziesz miał bonus do statystyk.